Cześć. Dzisiaj nietypowy odcinek, albo inny niż wszystkie. Jesteśmy dzisiaj na rybach. Na prywatnym łowisku. Właśnie się przygotowujemy i się rozkładamy. No. Tutaj główny wędkarz naszej ekipy. Jeszcze nic nie rozłożono, a on już łapie. A tutaj najmłodszy uczestnik wędkowania. Przygotowania <clears throat> trwają.
Tylko piwa nie ma.
Zaraz będzie. O! Taką żyłkę ma. Okoń. Ojejku, ty jak teraz to wyciągnąć? Moja pierwsza, druga ryba. Tylko tak głęboko zażar, że nie mogę tego wyciągnąć.
Jak chirurdzy.
Ratujemy mu życie. Po co on brał? Ja nie wiem.
Miał szansę nie wziąć. Pół na pół.
Proszę. Wypuszczamy go.
I pokonał. Hej.
Tysiu grzeczny, zobacz.
No, na razie jeszcze tak.
Ja wziął odłożę.
Radio, chłopie.
Taka mała.
Co to jest?
Masz? Masz?
Ona może już rozbić ten kamień.
A tu ma zielone.
Pokaż, jak wypuszczasz, to ja to nakameruję tak pomału. Tak przytrzymaj. <laughs>
Patrz. Czy tako?
No.
Jak się odbiła.
Na razie więcej wypuszczamy do wody niż do siatki wkładamy.
<laughs> Bez kitu. Przeszkadza nam. Paweł się grzył.
Widzisz, synu, Ale zacięcie było mega. Tylko bez efektu.
<laughs> Mam.
Jak panie Krzysztof? Co tam się dzieje?
Zmieniam kuleczkę.
Okej. Co, na co się nastawiasz?
No, to co weźmie.
Wszystko co bierze, tak? Okej, tutaj jest sprzęcik kolegi. Proszę.
Tak jak mój.
Większy.
Chyba duży.
Wypuszczamy?
Nie, nie. Nie wypuszczamy.
Co robimy z tym karpiem? To jest karp?
Tak.
To wypuszczamy czy co?
Nie wypuszczamy, bo tam jest.
To do wody.
Karp od rana.
Tak?
Tak, to jest pełno łuski.
Tak. A, patrz jaki ładny. I do wody. Żeby nie było.
Nie, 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 nie.
A to wy chcecie zabrać tej wielkiej?
Nie, nie tutaj. Nie do wody. Łapca! Brawo, tata.
Karasek.
Ale wielkaśny. On ma włosy? Czyli to nie jest karp.
Taki biały karaś.
O, po.
Olu, ładny.
Czy mi nastał? Ty skurczybyk.
Pokaż.
Czego na patelnię?
Pokaż, tata.
Nagrywaj tam, a nie tam.
Ale kupę jego.
A, na bucie mam.
Kolega. Kolega Patryk. Tak to się łapie, patrzcie. W paszczy, patrzcie, w paszczy ma jedzenie i tutaj jedzenie wyciąga.
Jaki gigant. No, karaś.
Nie, to skarać, bo nie ma wąsów chyba.
Czekaj, niech zje.
O. Piękna bestia.
O!
I do siaty.
O!
Nie.
Jak się czujesz z tym faktem, że ciągle wyciągasz karasie?
Coś podobnego.
Jeszcze takie duże?
Ale mały jest.
No, na kiju nie czuł, że taki mały.
Ja tak czułem trochę, że już będzie, wiesz.
To będzie mniejszy. Patryk dzisiaj jest mistrzem wędkarstwa. Łapie same wielkie karasie. I mówi, że nic nie ma.
Nie ma.
Nie ma, ale za chwilę, co chwilę wyciąga kilogramowego karasia. No proszę bardzo, proszę zobaczyć. Ue, gdzie ja kuźka wodą wlazłem. Zagapiłem się. Tu jest jedna wędka, którą nic nie bierze. Moje stanowisko. A jak? Można? Można. Krzysiek obiecał, że będzie fajnie, ale jest fajnie.
Proszę państwa.
I większy.
Proszę państwa. Wieczorna rybka. Mati, chodź z tej strony.
Ojej.
Mateusz.
O!
Albo dobra.
Leszczyk.
Leży.
Leszczyk to nieładny, taki ładny.
Dwa, trzy, ojej.
Daj. No Mati.
Mamy.
Ciężki, Mati?
Daj.
Duży jest.
W końcu zaczęło coś się dziać. Wiatr uspokoił się.
Deszcz przestał padać.
O, ten był ładny.
Ale wielki.
Buła. Ale buła.
I on mówi, nie, to nie duży. Pokaż go tu ładnie do kamery.
Ale bestia.
Proszę.
Wow.
Ładna patelnia.
Ładny?
Ładny.
No. Taki. Kilo z hakiem.
Uuu,
No.
Dobra.
ładny. Nie wypuszczaj go, tylko do siatki.
Do siateczki.
Uspokoiła się woda, wiatr przestał wiać. I teraz zaczynamy poważne wędkowanie. Patryk już zaczął, pokazał, jak się to robi. Gdzieś 1,5 kilogramowego leszcza wyciągnął. No, także zaczynamy zabawę.
No.
W końcu, po godzinie siedzi.
O, kilogram.
Nie,
Nie.
Tak, kilo.
Leży.
Nie.
Nie, karaś.
Kara.
No taki duży.
Nie taki mały.
nieładnie, ładnie, co ty chcesz.
Mały taki na buta.
Pomóż, pomóż.
Cicho, kur.
Już bądź od wędkarzem takim, o. No i gra.
Buzi i do wody.
No. I porządną. Porządny garbus. Elegancko. Ładny skubany. I do wody, tak?
Płyń.
Coś, ale nie duże.
Powiem, że jakieś takie, ty, jakieś te kurde nie są waleczne te karasie.
Mało i duże. To jest wyszło. Mało i duże.
No, no. O ty kurde. Jaka to kocham. Ja to się lubię. Dobra.
Też ma Patryk?
Nie.
Tak. O.
Ale grubas.
Co było? Patrz.
Pokaż.
Ale gruby ten karpik.
No.
Dawaj tego do tematu.
A ten coś ła. Wszyscy łapią, tylko nie ja.
Ale ta ryba ciepła jest.
No bo ciepła woda jest.
Tak?
Mega. Tak?
Co to jest?
No. Jest rybka.
No, a podaj. Gdzie podbierak bez przesady?
Dawaj podbierak.
Podbierak dawaj. Dawaj podbierak, nie ma inaczej.
Jest.
Można.
Można.
Na metodę.
Wiem, że to samo.
Oj, oj, Patryk! O.
Ładny. Kilowy.
Piękny.
A ty na trzy aż.
No wiem.
Mhm. Tak, a to masz inne takie długie jakieś.
Co ci dawałem sól tutaj?
Tak?
Pokaż, jak to ładnie. O.
O, jak śliski.
Piękny.
Co? Też masz?
Piękny.